Witajcie! Z tej strony ja, wasza ulubiona youtuberka, która bardzo często i regularnie wrzuca filmy na YouTube'a. Żartuję! To tylko ja. Przed nami najpiękniejszy sezon roku, czyli zima. Uwielbiam ją. Aż mnie rozbolała głowa. Nałożę sobie opaskę z kolcami na głowę, bo mi głowa boli, no. Dzisiaj food book wersja bieda, czyli listopadowo-zimowa. Żeby zaznaczyć, jem lokalnie, sezonowo i wege. Zima nie należy do najbardziej obfitych sezonów roku. O, powiedzmy sobie szczerze, jest najgorzej. Na pewno byłoby mi łatwiej, gdybym jadła mięso, bo sezon na mięso jest cały rok. Ale niestety nie jem martwych zwierząt. Pokażę Wam dzisiaj moją propozycję na śniadanie, obiad i kolację. No i co? No i czas na zakupy. Piękna pogoda. Fantastyczna. Zakupy robię w kooperatywie Dobrze. Tu kupuję lokalne, sezonowe i ekologiczne produkty. Także tak, idźmy. Ja już zrobiłam zakupy. Mam je tutaj, są strasznie ciężkie, więc po prostu idźmy do domu. Bardzo Wam polecam ten sklep. Jest tam... Ja pierdolę. Nienawidzę zakupów. Nie znoszę ich. Jeszcze może gdybym autem jeździła, a nie jeżdżę. Bo sobie wymyśliłam, kurwa, eko sreko. Wydałam sto pięćdziesiąt osiem złotych. Tu mamy pigwowca. Pigwowiec to nasza... to nasza polska cytryna. Na śniadanie nie ma żadnych wygibasów. Ja po prostu jem jajka. O kurwa. No nie, no wsadziłam sobie idealnie do mojej herbatki. Jo. Mogę jej nie myć?
Nie, musisz ją umyć.
Muszę umyć.
Z robaków, z ziemi. Wiesz co, ja ją lepiej umyję.
Magia szpinaku polega na tym, że jest go dużo, a później na parstek. Najlepsza kucharka. To ja. Czy wy kiedyś kupiliście taki szpinak w takiej formie? Kupiłeś kiedyś? Niech się dusi. Warzywa na dzisiejsze śniadanie.
Naprawdę szpinak z kooperatywy? Wow.
Dziękuję.
Za co?
Za śniadanie.
Przecież to jest mój kobiecy obowiązek. Śniadanko zjedzone. I teraz czas na sprzątanie. Tak to właśnie jest, że wiecie, gotujecie, później sprzątacie, później znowu gotujecie i znowu zasyficie kuchnię, więc znowu trzeba posprzątać. Koło życia.
Głowa cię boli.
Tak?
I byłem dzisiaj w, apte- byłem w aptece, kupiłem coś.
Tak?
Na ból głowy.
Naprawdę? Jo! No to zajebisty food book po prostu. Jem zdrowo.
Na ból głowy.
Oh. Dobrze, sprawa wygląda następująco. Robimy zupkę. Na obiad dzisiaj zupa. Nazywa się to barszcz kresowy. Można to też nazwać barszczem okresowym. Będziemy potrzebować cebuli, czosnku, trzech buraków, marchewki, trochę kapusty. No i ja teraz to wszystko pokroję. Jeszcze przed zamoczę soczkę. To jest słowo, które się nauczyłam w tym roku. Co? Kapusta? Głowa pusta? Trochę mi wypada. To jest moje ulubione zajęcie, czyli obieranie i... Hał! Kurwa! Nie lubię trzeć. Ja po prostu fizycznie się męczę robiąc to.
Pokazać ci, jak to się robi?
No. No nie wiem, czy to dobrze świadczy, że ty tak dobrze <laughs> latasz tą rączką. <laughs> Wrzucam cebulę z czosnkiem. Dwa liście laurowe, dwa ziele angielskie, jeden goździk i cztery ziarenka pieprzu. Tak to wygląda.
Okej.
Jo! Pachnie to świętami! Dodaję koncentrat i podsmażam jeszcze chwilę.
Na szczęście.
To mogę wrzucić grzyba?
Możesz.
Mogę wrzucić grzyba?
Nie, nie możesz.
No jednego tylko. O kurwa! No, także, także tak.
Jo. No i kochani, zupa gotowa. Tak. Spróbujmy.
Wybitne.
<laughs> Ale nie musisz kłamać.
Nie, serio, to bardzo dobre.
No i najadłam się jedną miską.
Co nie?
Już nie chcę dokładki.
Właśnie takie są twoje zupki.
No nie wygląda jakoś zachęcająco, prawda? Ale jest naprawdę dobra. Najadłam się. Nie sądziłam.
Spróbuj i, i powiedz, gdzie to kupiłem.
Mhm. No moim zdaniem ciastko z dziurką na sto procent. Mm. Ciastko z dziurką.
Czy jest sezonowe? Tak trochę jak było.
Chyba muszę się położyć i potrawić.
Ale... I jedno to
Tego harmonogramu i nie było oficjalnego jakby powiedzenia, że bo mnie to nie interesuje.
Mhm.
Wysłał tą wiadomość, to nagle od razu jakaś spina się z tego zrobiła, a mnie po prostu okej, powie, że no tak, sorry, że tak jest. Widzów, co tam siedzą non stop, kurwa, i nie dały tej okejki.
No jeszcze dałabym chwilę.
Yy, to nie jest ten...
Nie. Jest to kapucyn.
Ale to może na talerzyku, czy nie?
Mm.
Dobra.
Podobno na wieczór najlepiej węgle jeść. Spróbuj. Także tak, to był mój dzień. Dziękuję, że ze mną byliście. Mam nadzieję, że was zainspirowałam do
Jedzenia.
Dzięki i do zobaczenia. Love and peace.